Na puls dnia zaprasza Emil Górny.
Ponad 12 tysięcy nowych zakażeń w kraju, 1195 w Wielkopolsce. Zmarło ponad pół tysiąca zakażonych osób. I o tym dziś powiemy w Pulsie Dnia. O czym jeszcze? Radni PiS chcą konsekwencji dla wicedyrektorki Miejskiej Galerii, która obrzuciła kościół jajami.
Oczekiwalibyśmy, żeby przedstawiciele pracujący czy zarządzający instytucjami kultury też mieli tą kulturę osobistą.
Pociąganie jakichś konsekwencji wobec tej pani w instytucji, w Galerii Miejskiej Arsenał jest niedorzeczne.
Poznańska posłanka zasypała ministra Czarnka pytaniami.
Nie chodziło o to, żeby kogoś zasypać, tylko żeby wyegzekwować rzetelną odpowiedź.
Zmiany na górnym tarasie Rataj.
Występuje tam szereg skrzyżowań, przejść dla pieszych. W związku z powyższym ta prędkość 50 km na godzinę jest odzwierciedleniem rzeczywistych prędkości na tym odcinku ulicy.
Dobry wieczór. Idziemy dalej, idziemy razem. Pod takim hasłem kobiety po raz kolejny protestowały na Placu Wolności. Choć demonstracje trwają już od ponad miesiąca, to kobiety przyznają, że nie zamierzają się poddawać i będą protestować do skutku. Na ulicę wyszły po decyzji Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji. Teraz jednak mówią, że to nie jedyna sprawa, o którą walczą. Niepokoją je także inne rządowe decyzje. Z protestującymi rozmawiała dziś Paula Borowska.
Przychodzimy tutaj, bo po prostu to, co partia rządząca robi w tej chwili, to jest zdrada narodowa. W tej chwili jeszcze w obliczu tego, co się dzieje z budżetem Unii Europejskiej, to jest po prostu zdrada. To inaczej tego nie można nazwać.
No, trudno w tym momencie wierzyć, że tutaj komukolwiek chodzi o dobro jakiegokolwiek Polaka, tak? Bo można sobie mówić, że no są Polacy z różnymi wartościami i tak dalej, ale w tym momencie to oni działają wbrew każdemu, najpierw nawet najbardziej konserwatywnemu Polakowi.
Czyli tutaj nie tylko postulaty dotyczące tego prawa aborcyjnego, ale rozumiem też inne postulaty, z którymi panie się nie zgadzają.
Generalnie swobód obywatelskich i praw człowieka. Ja myślę, że to jest najszersza kategoria, pod które wszystkie te sprawy podlegają.
Przyszłam głównie z tego powodu, żeby zaakcentować chociaż raz, tak, że nie jest to sprawa mi obca. Natomiast no, zdecydowanie jako całość, nie pojedyncze postulaty kobiet, wolność pojęta bardzo ogólnie, tak, czyli zagrożenie tej wolności, no i traktowanie nas w sposób uwłaczający.
Cały czas tu przychodzimy mimo pogody różnej.
I jak długo myślicie, jak długo to potrwa, jak długo będziecie tutaj przychodzić?
My będziemy przechodzić do skutku.
Mnie cieszy to, że one nadal trwają. Myślę, że to jest naprawdę coś, że już trwają półtora miesiąca prawie. I wiadomo, no, że ilość ludzi będzie się zmniejszać i no, to też jest jakby wina tego, że rząd chciał nas wziąć na przeczekanie, jak z odkładaniem tych obrad Sejmu. Ale widać, że nadal ludzie są i nadal się zbierają i nie tylko w Poznaniu, ale też w mniejszych miastach. Więc myślę, że to jest bardzo cenne.
Nawet gdyby to demonstrowała jedna osoba i wyrażała swój sprzeciw przeciwko temu, co się dzieje, ma sens. Nie wiem, jak to się realnie w tej chwili przekłada, czy opóźnienie podpisania uchwały ma związek z naszymi demonstracjami, ale również brałyśmy udział w łańcuchach pierwszych światła. No i oczywiście Trybunał Konstytucyjny pani Przyłębskiej powstał, ale no trochę opóźniliśmy pewne rzeczy. Także te demonstracje mimo coraz mniejszej liczebności wydaje mi się, że mają sens.
Ponad 12 tysięcy nowych zakażeń w kraju, 1195 w Wielkopolsce, zmarło ponad pół tysiąca zakażonych osób. W Pulsie Dnia czas teraz na codzienny raport Ministerstwa Zdrowia dotyczący walki z koronawirusem. Z danych ministerstwa wynika, że w ciągu ostatniej doby przybyło w kraju dokładnie 12 430 nowych zakażeń wirusem SARS-CoV-2. Najwięcej przybyło na Mazowszu oraz na Śląsku. Niestety Wielkopolska wciąż znajduje się w pierwszej trójce regionów z największą liczbą nowych zakażeń. Najwięcej zakażeń pojawiło się w Poznaniu 206 i powiecie poznańskim 202. W naszym regionie zmarły 44 zakażone osoby. Niepokoić może fakt, że większość z nich nie miała chorób współistniejących. Z liczb przekazanych przez Ministerstwo Zdrowia wynika, że spada liczba osób hospitalizowanych i tych pod respiratorami. Obecnie zajęta jest nieco ponad połowa z 38,5 tysiąca dostępnych łóżek dla chorych na COVID-19. Zajętych jest też 61% respiratorów. W ciągu ostatniej doby przybyło 21 tysięcy ozdrowieńców. Dalszy ciąg sprawy wicedyrektor miejskiej Galerii Arsenał, która podczas strajku kobiet obrzuciła jajkami kościół garnizonowy na Jeżycach. W czwartek postawiono jej zarzuty za obrazę uczuć religijnych, jednak członkowie klubu PiS z Poznania domagają się dalszych konsekwencji. Oczekują m.in., że Zofia Nierodzińska zrezygnuje ze stanowiska, a także podejmie prace społeczne. Paula Borowska.
Nawet gdybym uważał, że dzieje się źle w naszym kraju, nawet gdybym uważał, że są potrzebne pewnego rodzaju protesty, strajki i tak dalej, no nie przyszłoby mi do głowy, żeby, nie wiem, wziąć jajka i zacząć rzucać w kościół symbolicznie, nagrywając się telefonem komórkowym.
Tak właśnie jeden z radnych Prawa i Sprawiedliwości komentuje zachowanie wicedyrektorki Galerii Miejskiej Arsenał, która obrzuciła jajkami jeden z kościołów na Jeżycach. Film, na którym widać całe zdarzenie, Zofia Nierodzińska zamieściła w swoich mediach społecznościowych.
Miał to być protest przeciwko orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego w sprawie dopuszczalności aborcji. Wicedyrektor Galerii Arsenał mogą grozić nawet 2 lata pozbawienia wolności za obrazę uczuć religijnych. Wyciągnięcia dalszych konsekwencji domagają się też członkowie klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Prócz publicznych przeprosin osób, które poczuły się urażone bądź obrażone, jednym z rozwiązań mogłoby być na przykład zaangażowanie się wicedyrektor w prace społeczno-użyteczne na rzecz walki z epidemią, na przykład w szpitalu, bądź też podjęcie się jeszcze bardziej honorowych działań na czele z rezygnacją z piastowanej funkcji.
Oczekiwalibyśmy, żeby przedstawiciele pracujący czy zarządzający instytucjami kultury no, też mieli tą kulturę osobistą, też byli pewnego rodzaju wzorem do naśladowania dla naszych mieszkańców Poznania, a tymczasem no, tutaj mamy typowy przykład antykultury, którego no, tak naprawdę zachowanie nigdy nie powinno mieć miejsca.
Inaczej widzą tę sprawę osoby, które w czwartek podczas przesłuchania dyrektor Nierodzińskiej w Żandarmerii Wojskowej protestowały przed budynkiem, by okazać jej wsparcie. Przedstawicielka Wielkopolskiego Strajku Kobiet przypomina, że zachowanie dyrektor Galerii Arsenał było gestem symbolicznym, gestem sprzeciwu wobec działań Kościoła i rządu.
Kościół jest instytucją, która nas uciska od lat, że wspólnie z rządem no, zajmują się tak naprawdę polityką, która jest wymierzona przeciwko kobietom.
Wyciąganie dodatkowych konsekwencji, m.in. utraty stanowiska, których domagają się członkowie klubu PiS, nie rozumie Grzegorz Jura, przewodniczący Komisji Kultury. Dodaje również, że wcześniej nie było żadnych skarg na dyrektor Nierodzińską, także ze strony członków Prawa i Sprawiedliwości zasiadających w komisji.
Pociąganie jakichś konsekwencji wobec tej pani w instytucji, w Galerii Miejskiej Arsenał jest niedorzeczne. Pani doktor Zofia Nierodzińska pewnie za swoje zachowanie poniesie jakąś karę zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. I to powinno być wystarczająca nauczka.
W stanowisku Klubu Prawa i Sprawiedliwości znalazł się także apel do dyrektora Galerii Arsenał o to, by odciął się od tej sprawy. Dyrektor Wasilewski jednak już wcześniej wyraził swoje wsparcie dla dyrektor Nierodzińskiej.
Żyjemy w kraju, w którym niepoliczone zastępy księży pedofilów swobodnie przez długie lata hasają z parafii do parafii. Ale to jajko rzucone w drzwi kościoła jest przedmiotem zniewagi uczuć religijnych. To nie tacy jak Janiak, Dziwisz czy Gulbinowicz wzywani są na przesłuchania, tylko strasznie groźna dla tego kościoła dziewczyna z jajkiem.
Wicedyrektor Miejskiej Galerii Arsenał w czwartek złożyła wyjaśnienie na temat zaistniałej sytuacji i nie przyznała się do winy. Stawiany jej zarzut nazwała absurdalnym. Sprawa skończy się w sądzie. Paula Borowska, Puls Dnia.
Napisała już ponad 300 interpelacji do ministra edukacji i nauki i pisze dalej. Łącznie pytanie w takiej formie do różnych resortów w rządzie skierowała już ponad 1200. Poznańska posłanka Lewicy Katarzyna Kretkowska żąda precyzyjnych odpowiedzi dotyczących sytuacji w wielkopolskich szkołach i przedszkolach. Zapewnia też, że w razie wątpliwości będzie słać kolejne pytania. Lokalni politycy Prawa i Sprawiedliwości odpowiadają jednak, że to nie tędy droga i że o sytuację należy pytać władze samorządowe, które zarządzają tymi placówkami. Maciej Szefer.
Tylko 2 dni potrzebowała posłanka Katarzyna Kretkowska na napisanie ponad 300 interpelacji do ministra edukacji i nauki Przemysława Czarnka.
W interpelacji można zawrzeć więcej treści niż można zawrzeć w minutowej wypowiedzi na posiedzeniu Sejmu.
Każda z nich odnosi się do pomocy rządu dla publicznych przedszkoli i składa się z 4 pytań. W sumie jest ich aż 1200. Dotyczą one pomocy finansowej dla placówek, środków na szczepienia przeciw grypie i testów na COVID oraz pieniędzy na zakup sprzętu do pracy zdalnej dla nauczycieli.
To jest rozdzielone na powiaty.
Posłanka Lewicy oczekuje precyzyjnych odpowiedzi na wszystkie pytania i zapowiada, że jeśli ich nie dostanie, to będzie kierować do ministra kolejne pytania. Do skutku.
Nie chodziło o to, żeby kogoś zasypać, tylko żeby wyegzekwować rzetelną odpowiedź.
Ostatnie interpelacje posłanki Lewicy zostały złożone pod koniec listopada. Wcześniej pytała w ten sposób o sytuację w ponad 100 żłobkach i przeszło 200 szkołach w Wielkopolsce.
Doskonale zna mechanizmy funkcjonowania szkół poznańskich czy przedszkoli.
Zdaniem radnego PiS Mateusza Rozmiarka kilkaset interpelacji skierowanych do ministra nauki to nic innego jak utrudnianie pracy tego resortu.
Trudno mi sobie wyobrazić, że minister edukacji, który strategicznie zarządza polityką oświatową w skali całego kraju, będzie się odnosił do sytuacji jednego pojedynczego przedszkola, no bo to powinno być zadanie samorządu i władz miasta Poznania.
Minister Przemysław Czarnek i jego resort mają jeszcze czas, by odpowiedzieć na pytania dotyczące przedszkoli. Na antenie Radia Zachód minister przekonywał niedawno, że w przypadku szkół w kwestii braków sprzętu sytuacja jest na bieżąco monitorowana.
Jest na pewno sporo jeszcze do poprawy, a jednocześnie w ramach tej poprawy przywożę 100 tabletów do 4 szkół w województwie lubuskim.
O pierwszych tygodniach pracy i pierwszych decyzjach ministra w piątek dyskutowali na naszej antenie naukowcy z poznańskich uczelni. W listopadzie Przemysław Czarnek zapowiedział wprowadzenie na uczelniach pakietu wolnościowego. Wskazał, że niektóre z nich piętnują poglądy konserwatywne.
Musimy poczekać na decyzję pana ministra, dlatego że słowa to są tylko słowa.
Przyznaję, że jako optymista z natury wiążę z tą zmianą bardzo duże nadzieje.
Tak zwany pakiet wolnościowy dla uczelni wyższych ma zostać ogłoszony w grudniu. Minister Czarnek zapewnia, że wprowadzone zmiany nie będą dotyczyły ochrony tylko naukowców o konserwatywnych poglądach. Maciej Szefer, Puls Dnia.
Fundacja Centrum Praw Kobiet otworzyła w październiku swój oddział w Poznaniu. Jej misją jest działanie na rzecz równego statusu kobiet i mężczyzn w życiu publicznym i w rodzinie oraz przeciwdziałanie przemocy wobec kobiet. Jakie wydarzenia organizuje w najbliższym czasie, komu pomaga? Między innymi o tym rozmawialiśmy w wieczorze WTK. Posłuchajmy fragmentu tej rozmowy.
Centrum Praw Kobiet istnieje od 26 lat w Warszawie. Został założony przez Urszulę Nowakowską i oddziały we wszystkich dużych miastach w Polsce istnieją od kilkunastu lat, to znaczy w Gdańsku, we Wrocławiu, w Łodzi. No, takim najmłodszym to jest w Krakowie, a w Poznaniu no, nie istniał i dlatego postanowiłam tutaj otworzyć oddział Centrum Praw Kobiet. No też dlatego, że sytuacja w Polsce, jeśli chodzi o kobietobójstwo, jest no, bardzo zła. To znaczy no, 400 kobiet jest rocznie mordowanych i państwo nie prowadzi w ogóle na ten temat żadnych statystyk. To są dane, które są prowadzone przez no, fundacje niezależne od państwa.
W tym momencie dostarcza takiej pomocy doraźnej w postaci pomocy psychologicznej i prawnej dla kobiet, które doświadczają przemocy, które próbują wyjść z związków przemocowych, które próbują, mają też jakby zmagają się z traumami, tak, które wynikają z doświadczonej przemocy. Ponadto planujemy też prowadzić, i już właściwie od grudnia to się dzieje, warsztaty przygotowawcze na przykład do aktywizacji zawodowej, tak, ponieważ często kobiety doświadczają przemocy ekonomicznej, często mają problemy też z poczuciem własnej wartości, bardzo trudno jest im wrócić na przykład na rynek pracy, jeżeli przez jakiś czas nie pracowały, co było wynikiem jakiejś sytuacji rodzinnej, w której się znalazły. Więc tutaj też mamy właśnie taką ofertę dla kobiet, które chcą się uniezależnić na przykład finansowo.
Trwa spuszczanie wody z Jeziora Maltańskiego. Na dnie pokazały się pierwsze śmieci, m.in. hulajnogi elektryczne czy wiertarki. O szczegółach piszemy na portalu wtk.pl. Spuszczenie wody z Jeziora Maltańskiego rozpoczęło się na początku listopada. Za operację odpowiadają Poznańskie Ośrodki Sportu i Rekreacji. Przeprowadza się ją raz na 4 lata. Pozwala na oczyszczenie dna zbiornika ze śmieci i także na muł. Wtedy też odławiane są tony ryb. Za każdym razem, gdy wody ubywa, na dnie pojawia się sporo różnych przedmiotów wyrzucanych przez osoby spędzające czas nad Maltą. Podczas ostatnich prac 4 lata temu z dna Jeziora Maltańskiego wywieziono ponad 20 ton śmieci, około 2,5 tysięcy ton namułów. Odłowiono też 19 ton ryb. W tym roku niestety również z dna jeziora można było wyłowić prawdziwe skarby, m.in. rowery elektryczne, hulajnogi, wiertarki i opony. W Poznańskim Ośrodku Sportu i Rekreacji namawiają, żeby w przyszłości takich rzeczy nie wyrzucać do jeziora. O szczegółach mogą Państwo przeczytać na wtk.pl. Tam także na bieżąco informacje z Poznania i z regionu.
Ostatnia zima zaskoczyła drogowców, teraz zaskoczyć mogą kierowców zmiany. Na górnym tarasie Rataj 70 odeszła do lamusa, maksymalna prędkość dla kierowców to już 50 km na godzinę, ale to nie koniec niespodzianek. Drogowcy mają usprawnić działanie sygnalizacji świetlnej, by ruch aut był bardziej płynny. Informacje zebrał Maciej Szefer.
Nowy program działania sygnalizacji świetlnej na górnym tarasie Rataj na skrzyżowaniu ulic Hartowo-Żegrze, Wiatraczna, Bobrzańska ma upłynnić ruch samochodowy. Tak przynajmniej deklarują drogowcy, którzy wprowadzają zmiany na górnym tarasie Rataj, ograniczając tutaj także prędkość z 70 do 50 km na godzinę.
Ulica Żegrze pełni funkcję w mieście. Występuje tam szereg skrzyżowań, przejść dla pieszych. W związku z powyższym ta prędkość 50 km na godzinę jest odzwierciedleniem rzeczywistych prędkości na tym odcinku ulicy.
Rozbudowywana jest sygnalizacja świetlna u zbiegu ulic Hartowo-Żegrze, Wiatraczna, Bobrzańska. Ma ona być poddana także korektom, jeśli chodzi o jej funkcjonowanie. Drogowcy zapowiadają, że ruch dzięki temu ma się nieco upłynnić i stać się zdecydowanie bardziej bezpiecznym. Szczególnie, że ulice Hartowo-Żegrze są teraz bardzo oblegane na czas przebudowy ronda Rataje. Dodatkowo zmieniło się już oznakowanie pionowe i poziome, pokazujące raz ograniczenie prędkości, a dwa nieco nowe zasady włączania się do ruchu.
Prowadzona była optymalizacja i obserwacja stałej organizacji ruchu i jednoznacznie wynikało tutaj, że należy popracować nad sterowaniem sygnalizacją świetlną.
Na przyszły tydzień drogowcy zaplanowali pracę przy sygnalizacjach świetlnych na przejściach dla pieszych na całym górnym tarasie Rataj, czyli od ronda Żegrze do tunelu na Franowie. Maciej Szefer, Puls Dnia.
Jutro na poznańskie torowiska wyjedzie świąteczna bimba w związku z pandemią koronawirusa w zmienionej formie. Nie będzie przejazdów specjalnych, przystrojony lampkami tramwaj będzie kursował codziennie, a nie tylko w weekendy na liniach, którymi na co dzień podróżują pasażerowie. O szczegółach opowiada Agnieszka Smogulecka z poznańskiego MPK.
Udekorowany został nie tramwaj historyczny, ale Moderus Beta. Zużyliśmy 750 metrów sznura świetlnego, na którym jest 7500 lampek LEDowych. Oczywiście wykorzystane zostały też lampki używane w poprzednich edycjach. Od 6 grudnia świąteczna bimba będzie kursowała po Poznaniu codziennie, a nie tylko w weekendy, przewożąc pasażerów na liniach komunikacyjnych. Oczywiście w pełnej krasie ten tramwaj będzie można zobaczyć w godzinach porannych i popołudniowych i przede wszystkim na takie kursy będzie on kierowany. 6 grudnia świąteczna bimba pojawi się na linii numer 18.
Śnieg, który pojawił się w ostatnich dniach w Poznaniu, szybko stopniał. Niektórym marzy się, by prawdziwa zima ze śniegiem do pasa zawitała z powrotem do Wielkopolski i została na dłużej. Czy tak będzie, to sprawdził dziś Bartosz Bartkowiak.
Dobry wieczór Państwu. Zobaczmy, co w prognozie pogody. Tutaj jutro więcej przejaśnień. Tych przejaśnień w ostatnim okresie, w szczególności w tym okresie, w którym wciąż się znajdujemy, jesienno-zimowym, tych przejaśnień było mniej. Teraz z kolei będzie ich więcej, w szczególności podczas jutrzejszego dnia. Już teraz się tej prognozie pogody wspólnie przyglądamy. I tak będzie w całym kraju. Tutaj temperatury od 5 stopni Celsjusza, najchłodniej będzie w Ełku, tam zachmurzenie całkowite. W pozostałej części kraju więcej słońca, najwięcej przejaśnień w centrum, tam 10 stopni Celsjusza. W Szczecinie 9 z kolei, im dalej na południe, tym cieplej, bo 11 stopni Celsjusza będzie we Wrocławiu i w Krakowie. Teraz zobaczmy to, co interesuje nas najbardziej, czyli Wielkopolska, Poznań, nasz region. Tutaj temperatury w nocy spadną do 6-7 stopni Celsjusza. Chłodniej za to będzie na północy w Pile, tam 4 kreski powyżej zera w ciągu nocy, ale noc będzie pogodna. Kto zechce, może popatrzeć na gwiazdy, może popatrzeć na księżyc. Najcieplej w nocy będzie w Lesznie, tam 8 stopni Celsjusza i zachmurzenie częściowe. W ciągu dnia w naszym regionie temperatura maksymalna to 12 stopni Celsjusza. Tak będzie w Olsztynie, tam jutro słonecznie, pogodnie. Zresztą podobnie też jak w pozostałej części regionu, bo też temperatury niewiele będą się różniły, 10-11 stopni Celsjusza. Nieco chłodniej znowu w Pile, na północy tam 9 kresek powyżej zera i zachmurzenie częściowe w pozostałej części regionu. Jak widzimy, dużo słońca, pogodnie i miejmy nadzieję, że ta aura się z nami utrzyma, no bo my musimy naładować się tą witaminą D, której może nam w ostatnim okresie nieco brakować. Życzę Państwu dobrego wieczoru. Do zobaczenia.
Nie z wieży ratusza, a ze szczytu Zamku Przemysła został odegrany dziś poznański hejnał. Na trąbce zagrał Kacper Bartkowiak, przyboczny siódmej poznańskiej gromady zuchowej Dzielne Wagabundy ze Związku Harcerzy Rzeczypospolitej. Posłuchajmy, jak to zabrzmiało. No to jak widać, Kraków ma swoją już dobrą konkurencję. To wszystko w tym wydaniu Pulsu Dnia. Bardzo Państwu dziękuję za wspólnie spędzoną sobotę. Widzę się z Państwem jutro w Pulsie Dnia o godzinie 18:00. Życzę Państwu spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.